Po szokującym odkryciu, jakiego dokonano pod wzgórzem Lecha w Gnieźnie, które było związane z grobowcem przeklętego i wymazanego z historii polskiego władcy Bolebora, Aleksander Malinowski udał się do głównej siedziby Polskiej Agencji Łowców Niezidentyfikowanych Organizmów w Krakowie, aby poszukać informacji na temat wydarzeń sprzed ponad 1000 lat. W dawnej siedzibie polskich królów na Wawelu PAŁNO zgromadziło ogromny księgozbiór z najstarszymi i najrzadszymi woluminami, jakie odnaleziono na terenie naszego kraju. Znajdowała się tam również kolekcja ksiąg króla Władysława Łokietka, która mogła zawierać w sobie jakieś wskazówki dotyczące wczesnej historii Królestwa Polskiego. Malinowski miał nadzieję, że znajdzie tam informacje na temat Bolebora, ale i tajemniczej istoty, którą owy król chciał przyzwać. Z rycin i malunków naściennych odkrytych w tajnym korytarzu na wzgórzu Lecha, agenci zdołali poznać jedynie nazwę owej demonicznej postaci, zwanej Aternatem Pożeraczem Światła, ale był to już jakiś punkt zaczepienia. Dyrektor Potocki postanowił sam zaangażować się w przeglądanie starych ksiąg, gdyż był zainteresowany rozwiązaniem tej sprawy ze względu na potencjalne zagrożenia, jakie za sobą niosła. Po 2 tygodniach spędzonych w archiwum PAŁNO, Malinowski, przeglądając jedną z ksiąg należących do zbioru Władysława Łokietka, zauważył pewną nieścisłość w tekstach zawartych w opasłej księdze. Po wyeliminowaniu błędnych słów, oczom Malinowskiego ukazał się wpis po łacinie: w jaskini odnajdziesz prawdę. Aleksander skojarzył ową wskazówkę z legendą dotyczącą pewnej kryjówki Władysława, która miała znajdować się w Ojcowie nieopodal Krakowa. Nazajutrz udał się tam z dyrektorem Potockim i agentami, którzy mieli pomóc w sprawdzeniu jaskini znajdującej się na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Grota nie była duża i na pozór dobrze poznana, jednak georadar wskazał, że znajdują się tam kolejne zasypane puste komory. Dostanie się głębiej zajęło agentom blisko 3 tygodnie, jednak w środku Malinowski odnalazł wiele zakazanych ksiąg, które były niszczone w średniowieczu przez hierarchów kościoła. Woluminy były w opłakanym stanie, jednak zawierały w sobie niezwykły opis wymazanej historii sprzed panowania Mieszka I. Potocki, analizując jedną z ksiąg, natknął się na historię zagłady Słowian. Opowiadała ona historię sprzed 3000 lat, kiedy istota zwana Aternatem wyłoniła się z mrocznej otchłani nieopodal osady w Biskupinie. Wraz z nią przybyła horda potwornych istot, które rozlały się na terenie zamieszkiwanym przez ludność dawnej kultury łużyckiej, doprowadzając do upadku całej cywilizacji. Księga opisywała Aternata jako potężną prastarą istotę, która rywalizowała z bogami Słowian, a jej głównym celem było spowicie ziemi w mrokach ciemności i neutralizacja wszystkiego, co żywe. Potocki, czytając na głos dalszą historię zapisaną po łacinie, wspomniał Malinowskiemu, że guślarze z tamtych terenów, aby ratować świat przed Aternatem, wybudzili ze snu prastarego żmija, potężną istotę, która była wcieleniem boga Welesa. Po stronie wybudzonego tytana stanęły zjednoczone plemiona Słowian i bitwa, do której doszło, zatrzęsła filarami świata. Ostatecznie zdołano jedynie wygnać Aternata i zamknąć przejście.
Koszty tego zwycięstwa były jednak wysokie. Potężny żmij poległ w walce, a armia Słowian była zdziesiątkowana. Przybycie Aternata zniszczyło dobrze prosperującą cywilizację, a pozostali przy życiu ludzie postanowili zapomnieć o przeszłości, niszcząc wszelkie dowody o wydarzeniach z tamtych dni. Malinowski, słysząc tę informację, uznał, że nikt nie może się o tym dowiedzieć, ale należy również zwiększyć zabezpieczenia polowej placówki na wzgórzu Lecha.